Dzień dobry, dziś postanowiłem przywitać się z Wami z zupełnie innego zakamarka, ale mam nadzieję, że zasięgu wystarczy, żeby udało się tę transmisję przeprowadzić sprawnie. Dziewiąta pięć. Obiecałem sobie, że nasze live'y będą trwały maksymalnie dwadzieścia minut, a więc postaram się doprowadzić do tego, żebyśmy o dziewiątej dwadzieścia pięć maksymalnie skończyli. Oczywiście, a może uda się wcześniej, szanując wasz czas, szanując to, że kawa nie może się przecież pić w, przez godzinę czy, czy jeszcze dłużej, nie, wystarczy. W dwadzieścia minut też jesteśmy w stanie powiedzieć wszystko, czego, czego, czego trzeba, żeby dobrze i mądrze dzień zacząć w, i dowiedzieć się tego wszystkiego, co się dzisiaj na świecie czy w ciągu ostatnich dwudziestu czterech godzin wydarzyło. A wydarzyło się bardzo dużo. Oczywiście sytuacja na Białorusi, jak wiecie, nadal eskaluje. W, doszło do najprawdopodobniej zaszantażowania kandydatki głównej opozycyjnej na prezydenta, pani Cichanouskiej. W doniesienia mówią, że kiedy poszła złożyć protest do Centralnej Komisji Wyborczej, w, czy raczej Centralnej Komisji Oszustw Wyborczych, która drukuje Łukaszence wybory w, od wielu już lat jak chce, w, jak on chce. W, miała później rozmowę z czekającymi na nią tam wysokimi funkcjonariuszami bezpieki, kilkugodzinną, po której nagrała oświadczenia, że apeluje o nieprzychodzenie na protesty i, w, i, i że życie jest najważniejsze i że zostańcie w domu. W, najprawdopodobniej została zaszantażowana tym, że na zakładników fizycznie wzięto w znaczną część jej sztabu. W tej chwili na Białorusi pozostała już tylko jedna z jej współpracowniczek. Ona sama wyjechała na Litwę do rodziny, do dzieci, które wcześniej zostały tam wywiezione. Swietłana Cichanouska to nie jest ktoś, kto toczył walkę od dwudziestu lat. To jest żona blogera, którego posadzili przy okazji tej kampanii wyborczej, którego Łukaszenka posadził w więzieniu, a ona stała się symbolem jako żona człowieka, który jest ofiarą tego reżimu, jako, jako tak naprawdę no, członkini rodziny, która jest cała ofiarą tych represji, stała się symbolem walki o wolność dla zwykłych ludzi. I w, naprawdę nie mamy prawa od niej oczekiwać, że ona teraz powinna zostać na Białorusi, stawać na barykadach, wykrwawiać się, jak słyszę, a dlaczego ona wyjechała? Nie wiesz, jakbyś się zachował na jej miejscu. Nie masz zielonego pojęcia, jakiej presji była poddana. Nie masz zielonego pojęcia, co ci bezpieczniacy jej natłukli do głowy, co zrobią jej współpracownikom. I w, i w takich sytuacjach od razu myślisz o tym, że, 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 że no trudno, najwyżej będą cię krytykować i ona o tym przecież wprost mówiła w tym swoim twitterowym nagraniu, ale ty dobrze wiesz, jaką cenę przyszło ci zapłacić, żeby uratować człowieka. A więc ja mam wielki szacunek dla pani Cichanouskiej, dla jej działań. Wygląda na to niestety, że Łukaszence uda się stłumić tym razem tę rewolucję, że, że, że wszystko wskazuje na to, że ta brutalność, ta bezwzględność OMON-u w, w milicji, którą wysłał na protestujących, że, że może przemóc. Nie wiem, czy tak będzie. Oczywiście, że wolałbym inne, żeby było inne rozwiązanie, żeby, żeby udało się, żeby obywatele Białorusi mogli mieć prezydenta zgodnego ze swoją decyzją, zgodnego ze swoją wolą, a nie z wolą samego zainteresowanego prezydenta Łukaszenki, który narzuca im w tej chwili swoją wolę. Ale czy to się uda, nie wiem. Teraz. Natomiast wiem, że ludzie to zapamiętają, że w tej sytuacji, która jest, to już im nigdy nie wyjdzie z głowy. Te pobicia, te zatrzymania, ten klimat, który teraz panuje na ulicach Mińska, Witebska, Baranowicz, innych, innych, innych miejsc na Białorusi, co się zobaczyło, to się nie odzobaczy. Ci ludzie już będą wiedzieli, jak słaby jest ten reżim, bo jeżeli bijesz, to znaczy, że jesteś słaby. Jeżeli sięgasz po agresję, to zawsze pokazujesz swoją słabość, a nie swoją siłę. I wszyscy naokoło też to już będą wiedzieli. I Putin to już wie, jaka jest legitymacja dzisiaj wyborcza Łukaszenki. Do tej pory on rzeczywiście zdobywał kilkadziesiąt procent duże i być może nawet wygrywał te wybory w poprzednich edycjach, tylko nie oczywiście osiemdziesięcioma procentami jak kantował, tylko pięćdziesięcioma czy, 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 czy tam czterdziestoma paroma w drugiej turze by wygrał. Natomiast teraz i Putin wie, że on maksymalnie dwadzieścia do trzydziestu procent może zdobył w tych wyborach i został pobity w, przez Cichanowską absolutnie totalnie. Wiedzą to i jego współpracownicy. A wiecie, jeżeli ma się wokół siebie oligarchię, to ta oligarcha wie, że oligarcha jest słaby, to koszt opłacenia tej oligarchii, żeby nadal była lojalna, nieporównanie rośnie. To są rzeczy, które, które się dzieją w każdym, w, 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 w każdej paraprzestępczej organizacji. Takie, takie mechanizmy działają, a są niestety na świecie miejsca, które przenoszą mechanizmy paraprzestępcze do polityki, w, która powinna być przecież domeną wolności, demokracji i samostanowienia. Także trzymajmy dalej kciuki za Białorusinów i trzymajmy za państwo polskie, dlatego że tak jak wczoraj mówiłem też w wywiadach, w Faktach po Faktach, dzisiaj też mówiłem, przecież miałem dwa wywiady od rana, w, że dzisiaj przed nami bardzo ważny test, dlatego że być może część Białorusinów będzie chciała po prostu wyjechać z Białorusi, przeczekać te momenty, które się, te, te sytuacje, która tam się dzieje, nabrać sił. Milion Białorusinów ma polskie wizy turystyczne. I tu trzeba naprawdę czujności polskich służb, polskiego M S Z-u, M S W, żeby zmienić to rozporządzenie covidowe, pozwolić Białorusinom w tej sytuacji wjechać na terytorium Rzeczpospolitej, przeczekać ten, ten trudny czas. Ale druga rzecz też, która tutaj powinna się pojawić natychmiast, to rewizja naszego myślenia o Białorusi. Też o tym dzisiaj mówiłem, że może ten cały straszny kryzys, ten, ta straszna sytuacja, która tam ma miejsce, doprowadzi do sytuacji, w której my znowu będziemy myśleli o Białorusi. Zauważymy, że ona jest. Po tylu latach mówię, a to Łukaszenka tam rządzi oni, i będziemy się śmiać, że to Baćka i że, że te arbuzy hoduje. Ale w, y, dzisiaj musimy zrozumieć, że to jest wielomilionowy naród, który jest obok nas i który potrzebuje tego samego, co my. I że my naprawdę jesteśmy braćmi. Dlatego musimy zbudować w Polsce programy stypendialne dla młodych Białorusinów. Musimy wspierać wolne media białoruskie działające w Polsce. Polska ostatnio zmniejszyła, a nie zwiększyła o dwa miliony złotych. To i tak szczątkowa sprawa w budżecie państwa. siedem milionów było, będzie pięć na wsparcie rozwojowe dla Białorusi. Musimy zwiększać te kwoty. Musimy, musimy być dla nich oazą wolności, do której oni będą przyjeżdżali, uczyli się tego, oddychali, w, nabierali sił, dostaw-, znaczy nie, nawet nie uczyli się, bo oni nas często mogą uczyć, ale, ale nabierali sił i nadziei, że to się może udać. Wracali na Białoruś i budowali odpowiedzialnie w następnych już wyborach, w następnych pokoleniach rzeczywiście demokratyczne, wolne społeczeństwo, które zbuduje swoje takie czy inne więzi z Europą i je zacieśni, które będzie umiało w, w taki autonomiczny sposób prowadzić politykę trudnego sąsiedztwa, no bo położenie geopolityczne mają jeszcze bardziej skomplikowane niż my, można by powiedzieć. Trzymajmy kciuki za Białorusinów, obserwujmy to, co tam się dzieje, wspierajmy ich jak tylko się da. Pani Agnieszka Kwinta pisze, a chyba dziś nie miało być live'a. Nie, dzisiaj miał być live, dzisiaj miał być live, jutro nie będzie live'a. Natomiast dzisiaj live jest jak najbardziej i bardzo się cieszę, że tutaj jesteście. Jak naciśniecie udostępnij, to z całą pewnością będzie nas jeszcze więcej. Aha, czyli to do ludzi dotarło, że nie ma dzisiaj live'a. Nie, dzisiaj live jest i dzisiaj normalnie, normalnie rozmawiamy. Trzymajmy kciuki za Białoruś. W, w, ze Stanów Zjednoczonych przyszła ciekawa informacja, że Joe Biden, który ma największe szanse w tej chwili w sondażach na zostanie kolejnym prezydentem Stanów Zjednoczonych, powołał na swoją wiceprezydent Kamalę Harris. Kamala Harris jest bardzo znaną w Stanach Zjednoczonych senator z Kalifornii, jest prawniczką, jest, jej ojciec był z Karaibów, jej mama z Indii. Kobieta, w, która z takim też pochodzeniem etnicznym na tym stanowisku w Stanach Zjednoczonych, to jest, to jest fenomenalne, że zobaczcie, jak bardzo multi narodowy jest ten kraj, a jak takie rzeczy jak wiceprezydent w takiego pochodzenia jak Kamala Harris i jeszcze kobieta, to jest wielka sensacja teraz w Stanach Zjednoczonych, tak? W to, że do tej pory na czele tego państwa wydawałoby się, w, które chce uczyć cały świat demokracji, nowych standardów, równości i jest po prostu ikoną postępowości, jeszcze nigdy nie stała kobieta. Więc to są, to, to wiecie, to, to, to też obserwowanie tego, co tam się będzie działo, jest, jest dla nas ważne, dlatego że Polska ma w tej chwili relacje, jak dobrze o tym wiecie, wyłącznie z Donaldem Trumpem, wyłącznie z jego administracją i I, i, i to jest tragedia dla Polski, dlatego że wyobraźmy sobie, co będzie, jeżeli w listopadzie wygra Biden, wymieni administrację i zacznie nas traktować tak, jak my teraz zaczynamy być traktowani w Unii Europejskiej. A więc jako ludzie, którzy dobrowolnie zrezygnowali z zasiadania przy stole, tylko zajęli się swoimi wewnętrznymi wojenkami, wewnętrznymi problemami. Jeżeli w ten sposób będziemy traktowani, jeżeli w ten sposób będziemy będziemy traktowani przez naszego, no bo tak zrobił PiS i tak zrobiła ta polityka, głównego sojusznika, czyli Stany Zjednoczone, no to ja dobrze naszej przyszłości nie wróżę, nie tylko w zakresie w, współpracy militarnej, na którą się głównie nastawiamy, chociaż na Boga to i moi eksperci też przecież powtarzają, może, może, może kupmy dobre testy proste na COVID od Amerykanów zamiast, zamiast tak się puszyć tymi wszystkimi wydatkami, które będziemy im przekazywali do ich budżetu za, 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 te, za, za te czy inne instalacje wojskowe amerykańskie w Polsce. Bo COVID, mimo że jednego dnia wykazuje pięćset, a drugiego siedemset, on się wcale nie cofa, on się wcale nie zmniejsza. Ten problem jest realny i on będzie coraz bardziej realny, dlatego że taka jest dynamika tego procesu. Dlatego, że po otwarciu, po wyjściu z tych wszystkich gospodarek z lockdownów, w, po, po otwieraniu szkół, po otwieraniu biur, po otwieraniu tych wszystkich miejsc pracy, to jest zrozumiałe, że ludzie jak zaczęli mieć więcej kontaktów, to się zaczęli bardziej zakażać. A jak się zaczęli bardziej zakażać, to więcej z nich musiało iść na kwarantannę i znowu z odbicia być może trzeba będzie tu czy tu robić lockdowny i znowu trzeba będzie tu czy tu przymykać. I my nie jesteśmy w stanie, i to też żeby dobrze, żebyśmy zrozumieli, całkowitego lockdownu już prawdopodobnie zrobić. Dlaczego? Dlatego, że jak zrobimy całkowity lockdown i zamkniemy całkowicie gospodarkę w, po raz kolejny, to nie będziemy mieli pieniędzy. A jak nie będziemy mieli pieniędzy, to nie będziemy mieli za co leczyć kowida i utrzymywać ochronę zdrowia. I to jest nawzajem napędzający się mechanizm. Wiecie, bo wielokrotnie już wam to tłumaczyłem, jak to działa w państwie, na przykładzie choćby oświaty. Dlaczego rząd tak z, z takim idiotycznym zapałem prze do tego, żeby bez żadnych ograniczeń praktycznie w, otwierać placówki oświatowe od września, żadnych specjalnych zabezpieczeń, żadnych tam, oczywiście wytyczne, prawda, G I S-u, wytyczne Ministerstwa Zdrowia, ale, ale to nie tak powinno wyglądać. Dlaczego tak jest? Dlatego, że jeżeli są zamknięte żłobki, przedszkola, szkoły, to ludzie nie chodzą do pracy albo nie mogą chodzić do pracy, bo muszą opiekować się dziećmi. A jak nie chodzą do pracy, jeżeli jeszcze jej mają, to nie płacą podatków, nie nakręca się produkcja, nie działa gospodarka. A jak nie działa gospodarka, to nie ma na ochronę zdrowia i leczenie kowida, kółko się zamyka. Więc wiecie, w, rządzenie państwem w takiej sytuacji to nie są proste rzeczy. I dlatego tym bardziej właśnie dzisiaj potrzebujemy odpowiedzialnych rządzących, takich, którzy przy pomocy choćby takich komitetów, jak się sam spontanicznie zawiązał, przecież to nie rząd to zrobił, przy prezesie Polskiej Akademii Nauk, czy w innych, innych ciał, które będą w sposób jasny pokazywały ludziom algorytmy zachowania w takiej sytuacji, w jakiej się znajdujemy. A więc w danym powiecie występuje to, ale za tydzień może wystąpić to, a za trzy tygodnie to, a więc możecie się spodziewać tego i tego. Przygotujcie się na to. A nie tak, jak już to wielokrotnie mówiłem, w trybie od konferencji prasowej do konferencji prasowej, od wtorku do czwartku, jak im się coś wymyśli w tym ministerstwie, to wyjdą i powiedzą, jak ludzie mają planować swoje biznesy, jak mają planować swoje wyjazdy, swoje kontakty, swoje sytuacje rodzinne i różne inne, jeżeli nie mają zielonego pojęcia, czy dzisiaj Szumowski nie wyjdzie i czegoś nie zamknie z Kamińskim, albo, albo może jeszcze dzisiaj weźmie i coś otworzy. To będzie sytuacja, która będzie olbrzymia. Ja mówię o tych kilku miesiącach do końca roku, która będzie olbrzymim testem dla nas wszystkich. Będzie testem solidarności, tu jeszcze raz wraca temat maseczek, ale też testem naszej obywatelskości, bo zobaczymy państwo, które będzie próbowało coś zrobić, ale nie przypuszczam, żeby w tych rękach, w których się dzisiaj znajduje, w stanie zrobić dużo byłoby, by, by było. W, oczywiście, że gospodarka polska naprawdę dzięki głównie przedsiębiorczości i odpowiedzialności Polaków, a nie dzięki rządowi, trzyma się w sposób zupełnie niebywały. Tam były dobre elementy, to też trzeba powiedzieć, w, zwłaszcza w niektórych obszarach związanych z działalnością tą tarczową P F R-u, czyli tego Polskiego Funduszu Rozwoju, ale jednak jako system, przewidywalny system algorytmowego działania w sytuacji epidemiologicznej, to po prostu nie działa. A my potrzebujemy dzisiaj nie gładkich słów, tylko wiedzy potrzebujemy o tym, jak będzie wyglądało nasze życie w najbliższych dniach i tygodniach. W, jeżeli mówimy, jeżeli mówimy o innych rzeczach, które, o których warto dzisiaj powiedzieć, to są też rocznice historyczne, na co zwrócili mi dzisiaj uwagę moi współpracownicy. sto lat temu, wiecie, że za chwilę rocznica Bitwy Warszawskiej, sto lat temu armia sowiecka rozpoczęła natarcie na Mazowszu, na, w kierunku Warszawy, ale też od północy, od Płocka. W, w, I wczoraj czytałem na jednym z profili facebookowych, mówiłem wam wczoraj o tym, że nie cud nad Wisłą, tylko naprawdę fenomenalna praca Polaków i organizacja Polaków. Wczoraj czytałem na profilu chyba Wielkie Historie na Facebooku bardzo ciekawą historię polskiego porucznika, który w, złamał szyfry sowieckie. Siedział na służbie w jakiejś komórce wywiadu i z nudów se nasłuchiwał tego wszystkiego i doszedł do wniosku, jak słuchał tych sowieckich meldunków, że w, w nich się musi pojawiać słowo dywizja. I tak długo szukał ustawienia w liter, takiej kombinacji liter, którą, którą można reprezentować cyframi w tych meldunkach, aż rozkminił, w, gdzie jest, gdzie, gdzie, która litera, przy, która cyfra odpowiada której literze. I w ten sposób złamał szyfry, później w, dając polskiemu wywiadowi przewagę informacyjną w, w, w sytuacji wojennej. Ta historia kończyła się w opisem wręczania mu orderu Virtuti Militari przez Władysława Sikorskiego, generała Władysława Sikorskiego i krótkiego uzasadnienia, dlaczego ten porucznik ten order dostał, i to uzasadnienie brzmiało: za wygranie wojny, panie poruczniku. I w, będziemy pewnie jeszcze wiele razy do tych historii wracać. Dobrze, że będziemy wracać. Nie w kurcie takiej narodowej martyrologii, że nam się tutaj wielkie rzeczy udały, bo żeśmy w, bo jesteśmy wybranym i ulubionym narodem Pana Boga, tylko że my naprawdę jesteśmy fajnym narodem sami z siebie i potrafimy zrobić rzeczy. Jak nam się chce, jak potrafimy się skrzyknąć, jak potrafimy pójść ponad podziałami, jak potrafimy się naprawdę zorganizować wokół sprawy, która jest wielka. Tylko na Boga to zawsze musi być wojna. Czy my nie umiemy być mądrzy przed szkodą? Czy my nie moglibyśmy raz spróbować się skrzyknąć i zrobić robotę nie w, nie w, nie w historii, w której mamy nóż do gardła przedstawiony, już nie ma wyjścia? Wtedy nam to zawsze świetnie wychodzi, albo prawie zawsze. Ale czy nie moglibyśmy spróbować raz organicznie zadziałać y, y, troszeczkę wcześniej? W, Uwaga techniczna, pisze Mirek Płoszaj, nie piszmy wszystko na live, nie można się skupić na słuchaniu, po live'ie komentarze, teraz tylko dzień dobry albo witam, tak uważam, tak pisze pan Mirek. W, widzę też, że toczycie między sobą pewne dyskusje i, w, i ja nie zawsze umiem się w nie włączyć, bo po prostu te komentarze wyświetlają mi się, wiecie, i znikają, więc nie wiem, kto się do czego odnosi, więc może jeżeli chcecie, to komentujcie też w wątkach po prostu, tak? Czyli jeżeli jest jakaś, czy, nie wiem, czy to można zrobić na live, czy, czy, czy Facebook ma taki algorytm, ale że pod czyjąś odpowiedzią, w, żeby to się, żeby to się znajdowało. W, co za rząd, tego nie rozumiem, paranoja w maseczce do kościoła, do sklepu, ksiądz nie musi, odległości nie trzymają, ciekawi mnie, co zrobią dzieci jak do szkoły. No nie, no ja do, do kościoła chodzę i chodzę w maseczce i, i, i wszyscy, których widzę akurat w kościele, do którego chodzę, mają maseczki. Raz się tam może czy dwa zdarzyło, że ktoś nie ma. Ksiądz w sytuacji, w której idzie do komunii, też maseczkę zakłada, wcześniej dezynfekuje ręce, nalega na to, żeby komunia jednak była rozdzielana na rękę. Są tacy, którzy uparcie twierdzą, że jednak tylko i wyłącznie do ust, ale oni są proszeni o podchodzenie na końcu. W, I to jest, o tu, to jest ważny temat, tu się pojawił Ewa Barteczko. COVID paskudny fakt, ale jak przeżyć przy takim wysokim, po cichu zrobionym wzroście cen na żywność? Tak, ceny na żywność rosną w, i one rosną z, z bardzo wielu powodów, ale jednym z tych powodów jest susza. Ja ostatnio byłem na wsi podlaskiej, widziałem, jak to wszystko jest zeschnięte, przesuszone, w, w jakiej kondycji znajdują się dzisiaj uprawy. Nie ma, nie ma możliwości, żeby ceny żywności nie rosły. One będą rosły i tutaj znowu wraca na tapet ta rzecz, która, którą myśmy tak intensywnie podkreślali w kampanii. My się możemy pozabijać w sporach światopoglądowych L G B T, ale susza nam nie odpuści. Ale susza nam nie odpuści i sprawi, że niedługo i osoby L G B T i nie L G B T nie będzie ich stać na kupowanie żywności, bo będą w, w, w takich warunkach dochodowych funkcjonowały, w jakich będą funkcjonowały. W, zmiana klimatyczna będzie się działa niezależnie od tego, czy Duda rządzi, czy, czy, czy ktokolwiek inny. Ona się będzie działa i ona nie będzie na nas czekać. Każdy dzień, w którym nie uświadomimy sobie i nie zrobimy czegoś z tym, żeby, żeby tej wody, czystego powietrza, sprawnej, zdolnej do uprawy ziemi, czystej ziemi było więcej, a nie mniej, to, to, to kręcimy sami na siebie bat. Kręcimy sami na siebie bat i, i doprowadzamy do sytuacji, w której nasze dzieci nie tylko będą cierpiały z powodu tego, że będą musiały nas utrzymywać na naszych głodowych emeryturach, no bo pamiętajcie, że ten nowy system emerytalny, który przecież nas obowiązuje, w, mnie już obowiązuje i, i, i wielu z was z tego pokolenia drugiego wyżu demograficznego, czyli on się zaczął gdzieś pewnie jak ja się urodziłem w siedemdziesiątym szóstym, skończył się w połowie lat osiemdziesiątych, kiedy swoje dzieci rodziło to pokolenie, które z kolei było wyżem demograficznym powojennym, to się później nie zreplikowało, jak dobrze wiecie, i pokolenie mojego wyżu demograficznego nie wydało kolejnego wyżu demograficznego. W dzietność spadła, nie pomogły na to ani pięćset plusy, ani nic innego, no bo już nie chcę otwierać tej dyskusji, ale na dzietność, to na dzietności, znaczy biedę można załatwić pięćset plusem, czy, czy pomóc ludziom wyjść z ubóstwa, ale nie dzietność.
Problemy z dzietnością w narodzie to się załatwia podatnością darmowych żłobków. To się załatwia transportem publicznym, to się załatwia takim prawem pracy, w którym kobieta, jeżeli idzie na macierzyński, to wie, że może wrócić, a nie jest, była zatrudniana na umowach zleceniach czy, czy na umowach innych. A dlaczego była zatrudniana? Nie tylko dlatego, że była taka wola pracodawcy, jaka była, tylko dlatego, że państwo w taki, takimi kosztami obciąża dzisiaj umowę o pracę, że ludzie po prostu z tych umów o pracę w przedsiębiorcy czasami, nie pochwalam, ale, ale wolą nie korzystać. Wiecie, jeżeli chcesz dzisiaj zatrudnić kogoś na płacę minimalną, no i on tam dostanie na rękę te, te, te niecałe dwa tysiące, no to przecież prawie dwa tysiące pracodawca musi jeszcze dołożyć do tego etatu w postaci składek, podatków i wszystkiego innego, co zapłaci państwu. Więc, więc wiecie, to, to, to jest opowieść cały czas o systemie. Ja przepraszam, że mówię wam też o nie o rzeczach bieżących, ale uważam, że, w, że to jest może ciekawe dla kogoś, żeby zrozumiał wreszcie, jak państwo działa. Ja sam się musiałem tego uczyć w ostatnich miesiącach i latach bardzo intensywnie, bo byłem tylko konsumentem biernym, oglądającym to, co się dzieje, a dzisiaj wnikając coraz głębiej w te mechanizmy, którymi państwo się rządzi, a państwo to przecież na końcu i moja emerytura, i moje, i mój dobrostan, i, w, i, i ochrona zdrowia, która będzie mnie leczyć i tak dalej, i tak dalej. My, żeby tym zarządzać, a nie głosować tylko, a ten jest ładniejszy, a ten jest brzydszy, a ten się pięknie wzruszył, a ten ładnie zaśpiewał, a ten jest przeciwko, a ten, a ten głośno krzyczy za. My musimy rozumieć, jakimi mechanizmami oni zarządzają. My musimy wiedzieć, jak ta maszyna jest zbudowana, żeby sprzedawca w postaci PiSu, Platformy, Ruchu Hołowni, P S L-u czy kogoś nie wcisnął nam kitu. Nie ma większej broni przeciwko populizmowi i złej jakości polityki niż świadomi obywatele. Dlatego przemycam, jak potrafię w czasie tych live'ów, też elementy takiej wiedzy o sprawach klimatycznych, o systemie emerytalnym, o, o systemie podatkowym, o systemie funkcjonowania administracji państwowej, o polityce zagranicznej, żebyśmy rozumieli jak najwięcej z tego świata, na który później narzekamy, i żebyśmy umieli stawiać wymagania kolejnym pokoleniom polityków, które do tej polityki będą przychodziły. A jak już jesteśmy przy jeszcze kwestiach ekologicznych, to dzisiaj chyba przypada też czterdziesta dziewiąta rocznica podjęcia decyzji o budowie w Polsce elektrowni atomowej. Jeżeli ktoś z Was ma czterdzieści dziewięć lat, to ma tyle lat, ile marzenia o polskiej elektrowni atomowej, która jak dotąd nie powstała i nie zanosi się, żeby w najbliższym czasie powstać miała. To jedna z tych wielkich inwestycji. Tak samo skończy C P K, tak samo skończy jeszcze wiele innych ciekawych pomysłów, jeżeli nie zmieni się podejście do tego typu inwestycji, w ogóle do, do myślenia o tym, na co dzisiaj w państwie wydać pieniądze. No ale wiecie, ile pieniędzy zostało zmarnowanych przez te czterdzieści dziewięć lat na te prace studyjne, na te wszystkie rzeczy, które wiążą się z podtrzymaniem nawet takiej formy przetrwalnikowej takiego projektu? Ludzie kochani, wiecie, ile za to ludzi można było uratować? Ile dróg wybudować, ile, ile, ile samorządów uratować w dramatycznej sytuacji?
No ale to do tego trzeba zupełnie innego myślenia o państwie i my wam je zaoferujemy. My je zaoferujemy sobie. Ja się nie mogę nacieszyć tym, że mamy już tych ekspertów, że oni się naprawdę jako strategię dwadzieścia pięćdziesiąt organizują, także już w sprawie Białorusi zabierają głos, teraz już w kolejnych sprawach będą wydawali oświadczenia, będą wydawali rekomendacje i analizy pisali, tak żebyśmy wszyscy byli mądrzejsi i rozumieli, w czym, w czym siedzimy, w czym uczestniczymy. Nasi ludzie, Michał Kłobowski, Agnieszka Buczyńska, kontynuują objazd po naszych oddziałach lokalnych. Wczoraj byli na Lubelszczyźnie, ja w piątek ruszam na Podlasie, w, później do Bolesławca w przyszłym tygodniu, później w, później w, z, na, później z powrotem, ale na północ, znaczy to jest na Suwalszczyznę, Augustów, Suwałki, w, a w Małopolska, Kielecczyzna, Świętokrzyskie, w Pomorskie we wrześniu. Jeździmy, rozmawiamy, organizujemy, budujemy. Sześć celów, które postawiliśmy sobie, pozostaje absolutnie aktualnych na pierwsze sto dni. Prace bardzo intensywnie trwają nad stroną internetową, nad sklepem, nad identyfikacją wizualną, nad tymi wszystkimi rzeczami, które trzeba postawić, żeby to jechało. Robota trwa, robota w rej, dziękuję Wam za zaangażowanie w nią. Pamiętajcie o stałkach, dwadzieścia złotych pięćdziesiąt groszy miesięcznie jest w stanie sprawić, że naprawdę ten kraj poukładamy z powrotem z, z nóg, z głowy, na której stoi, na nogi, że to wszystko znowu będzie działało w, i, i pojedzie tak, jak pojechać powinno. Ściskam Was wszystkich serdecznie. dziewiąta trzydzieści, przewaliłem o pięć minut, bardzo serdecznie przepraszam. Życzę dobrego dnia. Jutro się nie widzimy na porannym live'ie. Zobaczymy, jak będzie w piątek. Przypuszczam, że jednak uda się go zrobić, jeżeli będzie w tej krótszej formule, więc zapraszam w, na dziewiątą w piątek, choć zapowiadam, że może nie będzie, ale wiecie, ja też tych live'ów potrzebuję, bo sobie wtedy porządkuję wiedzę i porządkuję sytuację na świecie. Jutro w każdym razie na pewno nas nie ma. Widzimy się w piątek o dziewiątej. Później znowu dwa dni przerwy. Bardzo Was serdecznie pozdrawiam i do zobaczenia. Aha, radio nasze też powstaje. Bartek Wejman ostro nad tym pracuje, więc, więc będziemy mieli też fajne radio, a mam nadzieję, że jak dobrze postawimy naszego YouTube'a, to i telewizję. Nie będziemy się prosić łaski u tych czy innych gazet. Sami to sobie zrobimy za swoje własne pieniądze i takie, i takiej jakości, jaka będzie nam się, będzie nam się podobała. Wszystkiego dobrego i do zobaczenia. Dobrego dnia.